Lekcja sto pięć, Kurs Cudów. Boży pokój i radość są moje. Boży, i pokój, Boży pokój i radość są Twoje. Dziś je przyjmiemy, wiedząc, że do nas należą i postaramy się zrozumieć, że dary te zwiększają się, gdy je otrzymujemy. Nie przypominają darów dawanych przez świat, w którym dawca dając dar traci, a biorący bogaci się na jego stracie. To nie są dary, lecz targi dobite z winą. Prawdziwie ofiarowany dar nie wiąże się ze stratą. To niemożliwe, by ktoś mógł zyskać dlatego, że ktoś inny traci. Zakładałoby to ograniczenie i niedobór. W ten sposób nie daje się żadnego daru. Takie dary to nic innego jak cena ofiarowywana za coś bardziej wartościowego, oprocentowana pożyczka, którą trzeba w pełni spłacić. Chwilowy depozyt, mający być gwarancją długu, którego spłata przewyższy to, co otrzymał ten, który dar wziął. To dziwne wypaczenie znaczenia dawania przenika wszystkie poziomy widzianego przez ciebie świata. Wyczuwa z wszelkiego znaczenia dary, które ofiarowujesz i nie pozostawia ci nic w tych, które bierzesz. Ważnym celem nauczenia, nauczania postawionym przez ten kurs jest odwrócenie tego, jak pojmujesz dawanie, abyś mógł otrzymywać. Dawanie stało się bowiem źródłem lęku, przez co unikasz jedynego sposobu, w którym możesz otrzymywać. Przyjmij Boży pokój i radość, a nauczysz się innego sposobu patrzenia na dar. Dary Boże nigdy się nie zmniejszają, gdy są rozdawane. W ten sposób jedynie się zwiększają. Podobnie jak pokój i radość nieba stają się bardziej intensywne, gdy przyjmujesz je jako dar Boży dla ciebie, tak też rośnie radość Twojego Stwórcy, gdy przyjmujesz Jego radość i pokój jako swoje. Prawdziwe dawanie jest tworzeniem. Szerzy bezgranicznie w nieograniczone, wieczność w bezczasowość, a miłość w nią samą. Dodaje do wszystkiego, co już jest, pełne. Nie w prostym sensie dawania czegoś więcej, to bowiem zakładałoby, że przedtem było mniej. Dodaje poprzez pozwalanie temu, co nie może się zawrzeć, aby spełniało swój cel rozdawania wszystkiego, co ma, zapewniając to sobie na zawsze. Dziś przyjmij Boży pokój i radość jako swoje. Pozwól Mu dopełniać siebie tak, jak On definiuje dopełnienie. Zrozumiesz, że to, co dopełnia Jego, musi też dopełnić Jego Syna. On nie może dawać poprzez stratę. Ty również nie możesz. Otrzymaj dziś Jego dar radości i pokoju, a On podziękuje Ci za Twój dar dla Niego. Dziś nasze okresy ćwiczenia rozpoczną się nieco inaczej. Zaczynaj dziś od myślenia o tych braciach, którym odmawiałeś pokoju i radości, będących ich prawem, zgodnie z równymi prawami Bożymi. W ten sposób sam sobie ich odmówiłeś. I to, I do tego musisz powrócić, by uznać je za własne. Pomyśl przez jakiś czas o swoich wrogach i powiedz każdemu, który przychodzi ci na myśl. Bracie mój, ofiarowuję ci pokój i radość, aby Boży pokój i radość mogły być moje. W ten sposób przygotowujesz się do rozpoznania Bożych darów dla ciebie i pozwalasz, by twój umysł był wolny od wszystkiego, co uniemożliwiałoby dziś sukces. Teraz jesteś gotów przyjąć dar pokoju i radości dany ci przez Boga. Teraz jesteś gotów doświadczać radości i pokoju, których sobie odmawiałeś. Teraz możesz powiedzieć: pokój Boży i radość są moje, ponieważ dałeś to, co chciałbyś otrzymać. Musi ci się dzisiaj powieść, jeżeli przygotujesz swój umysł tak, jak sugerujemy. Pozwoliłeś bowiem, by zostały zniesione wszystkie zapory dla pokoju i radości i to, i by to, co jest twoje, mogło wreszcie przyjść do ciebie. Powiedz więc sobie: Boży pokój i radość są moje. Zamknij na jakiś czas oczy, pozwalając, by Jego głos zapewnił cię, że twoje słowa, które wypowiadasz, są prawdziwe. Tak dziś spędzaj z Nim pięć minut, kiedy tylko będziesz mógł, lecz nie myśl, że mniej będzie bezwartościowe, gdy nie będziesz mógł mu dać mu więcej. Pamiętaj, by przynajmniej co godzina wypowiedzieć słowa wzywające Go, aby dał ci to, czego ofiarowanie jest Jego wolą i czego trzymanie przez ciebie jest Jego wolą. Znajdź sobie determinację, by dziś nie przeszkadzać w tym, co jest Jego wolą. Jeżeli zaś brat wydaje ci się kusić, byś odmawiał mu dar, daru Bożego dla niego, ujrzyj to jedynie jako kolejną szansę pozwolenia sobie na otrzymanie darów Bożych jako swoich. Potem pobłogosław z wdzięcznością swojego brata i powiedz: bracie mój, ofiarowuję ci pokój, aby pokój Boży i radość mogły być moje. To była lekcja sto pięć. Bracie mój, ofiarowuję ci pokój i radość, aby Boży pokój i radość mogły być moje. A lekcja brzmi: Boży pokój i radość są moje. Zapraszam Was już niebawem na kolejną lekcję Kursu Cudów. Do zobaczenia. Cześć.